Do przeszłości, ale ustałem w tej sali dziś, że trzeba się skoncentrować na budżecie i na tym, co przed nami. Prosiłbym zatem, żeby w tej formule byli wierni podporządkowani następni mówcy, bowiem odnoszę wrażenie, jakby mój przedmówca, będąc wiceprezydentem miasta Łodzi, reprezentował Prawo i Sprawiedliwość. Rozumiem, że jako członek Prawa i Sprawiedliwości głosował za budżetami Rady Miejskiej w latach 2010, 2011, 2012, a dzisiaj wytyka innej formacji, że pozostała sobą, że wierna programowi szuka partnerów do realizacji tegoż programu i wskazuje na chwiejność ugrupowania, którego jestem reprezentantem. Otóż chcę zapewnić mojego przedmówcę i wszystkich obecnych, że my w swoim programie, w swoich działaniach chwiejni nie pozostajemy i nie będziemy koniunkturalnie nastawieni do tego, co wiąże się z funkcjonowaniem naszego miasta. Chcemy realizować nasz program, będziemy wykorzystywać wszelkie do tego możliwe formy oddziaływania, w tym również i poszukiwać poparcia w Prawie i Sprawiedliwości, ale nie będziemy tego robić za wszelką cenę. I najlepszym weryfikatorem tego, co mówię, będzie przyszłość. Proszę zatem bacznie obserwować i mój klub, i moje wypowiedzi i być przekonanym już dzisiaj, że my swojego programu i swojego nastawienia do pracy na rzecz Łodzi nie zmienimy. Dziękuję.
Dziękuję, panie przewodniczący.